No i zagrajmy dalej w Eye of the Beholder dwa. <clears throat> Gdzie jest moja różdżka Dispel Magic? Ściana za nami znikła. Problem z czarem Dispel Magic jest taki, że nie, on nie tylko odczarowuje te czary, które znajdują się przed nami, ale również niweluje czary, które są rzucone na drużynę. To bolało. Teraz będziemy musieli już częściej korzystać, korzystać z tych czarów. Prayer i tam innych. To są bazyliszki, tak. Kirk właśnie stwierdził, że walczył już kiedyś z nimi. Dobrze, że mamy takiego eksperta w drużynie. Co to jest? Dziura, która znika po czasie. Tak, one będą zamieniać naszych bohaterów w kamień. I chyba są odporne też na czary. A jednak nie są. No to jak następnym razem jakiś podejdzie, to ja mu o. Stożkiem zimna walnę. I co my tutaj mamy? Soul Gem. Kamień duszy. To trochę Diablo zawiało. <laughs> Kamień duszy Mefista. Kamień duszy Diablo. Co to? Aha. Więcej. A tutaj będzie piorun idealny. One się chyba odnawiają w tych niszach. Jakieś zamknięte drzwi, których się otworzyć nie da. Przynajmniej na razie nie. Co to jest? Ten ornament jest chłodny w dotyku. Zamkniemy drzwi. Gdy serce, ciało i dusza spotykają się jako jedno, przyszłość się ujawnia. Wszystko jasne. Musimy znaleźć, znaleźć jeszcze dwa kryształy. Coś jest nie tak ze ścianą na północ. Bardzo dobrze, Kirk. Sprawujesz się należycie. Kryształ ciała. Body gem. Co, nie oberwał?
Ja mam jakieś teleporty, znowu jakaś głupia zagadka z teleportami, tak? Gdzie mnie to teleportowało? O, nawet nie było takie trudne. Pamiętać należy, że zawsze trzeba sprawdzić, czy nie ma tu żadnych ukrytych przejść. A innego takiego syfu. Hmm. Chyba jeszcze nie byłem wszędzie. A może byłem jednak? Dobra. Co się stało? Okej. Powróciłem. I tutaj należy włożyć pozostałe kryształy. I drzwi na lewo się otworzyły w tym momencie. Można wyjść. Strażnik. Zwierzątko. Kryształowy klucz. Co tu jest? To jest jakaś zagadka. To ja się cofnę i pójdę najpierw w stronę drugą. Co jest tutaj? Yy, coś się zamotałem znowu. To było oczywiste. Ale to już nie jest takie oczywiste. Aha. Kryształowa ściana, czy, czy dźwignię? Tutaj jest jakaś zagadka do rozwiązania. To nic nie robi. Tutaj się trzeba jakoś dostać. Ponieważ leży tam coś ważnego. To ja chcę... Co? To było dziwne. A, bo tutaj zwierzątko chodzi. Ale bez sensu pomieszczenie. Czy tu się coś zmieniło teraz? Nie. No to teraz się coś zmieniło, ale nie na lepsze wcale. Ech.
Po prostu jest jakaś kombinacja, którą trzeba tutaj znaleźć. Odpowiednio ustawić. Tak jest. I mamy amulet życia, który chyba pozwala nam ożywić pojedynczą postać, gdy ta zginie. No to jest taki dodatek. W sumie to jest niepotrzebne do ukończenia gry. Ale nie narzekam. Na tą płytę trzeba coś rzucić, ale żeby móc coś na tą płytę rzucić, należy najpierw wywołać wilka z lasu. Robi się to przy pomocy tego przycisku. Gdzie mam czar Hold Monster? O, chodź tu, dziadzie. Poszedł sobie. Prawda, jakie to oczywiste. Aha, to musi na tej płycie leżeć. No to Rocket Fuel. Ciekawe, czy mogę sobie wywołać kolejnych bazyliszków. No proszę. Zdaje się, że tak. Ile taki bazyliszek daje doświadczenia? Co? dwa, sześć, osiem, osiem. dwieście? Ale cienizna. Jak ktoś ma dużo cierpliwości, to może sobie tutaj próbować nabijać. Ja jednak wolę przejść naprzód. To jest kolejny korytarz z kulami ognistymi, prawda? Prawda. O mój Boże! Fuck.
No, mówiłem, że ta gra jest dużo ciekawsza od części pierwszej. To powoduje, że tutaj kula ognista strzela. Tutaj są jakieś... Dobra, przyjmę to na twarz. Trudno się mówi. Stworzyłem drzwi. Czemu obrywałem? Aha, już wiem czemu. A czy tutaj można coś położyć na to? Nie można. Shelki i zwój Improved Invisibility. Co ja teraz powinienem zrobić? Card. Raise Dead. Tak, chcemy odpocząć. Chcemy, żebyś ty się tego nauczył. Zapamiętał to, zapamiętał to, zapamiętaj. Czy, się, czy zapamiętałeś? Nie. I Kirk jest teraz głodny, bo dopiero co zmartwychwstał. Przewrócił się w polu marchwi i zmartwychwstał. Jest głodny. Już nie jest głodny. Dobra, nie musimy tyle czekać na to, aż oni wszystkich powylecza. Aha, tylko że czary się nie odnowiły. No. No. Save. Ta płyta nic nie robi. Ta tutaj, na której teraz stanąłem. Tak to przynajmniej wygląda. A tamten misiu co taki słaby był? Kolejny klucz. Crimson Key.
Ja może tutaj róż, różdżki jakieś zacznę używać. Przed fireballi. Bo te miśki takie yy, proste nie są wcale. Zdrowo przypieprzył. Kolejna tarcza wypolerowana. Czemu on zginął? Ja się z tym nie zgadzam. <clears throat> Jeszcze raz. Umrzyj. Dziękuję. Y Szybko save, zanim znowu coś mnie, jakiś szlak mnie trafi. Znaczy nie szlak, tylko kula. Trochę taka podgrzana. No właśnie, dlaczego ja zginąłem? Aha, bo to chyba tutaj to. On na to stanął i ja... Cała twoja drużyna została pokonana. Czy chcesz wczytać poprzednio zapisaną grę? Oczywiście, że tak. Jakbym tego nie zrobił, to by pewnie program spakował manatki i wyszedł do workbencha, nie? Co to? Wyzywam cię na pojedynek. Zwycięstwa otrzyma największy przedmiot, który ten drugi posiada. Przegraniec otrzymuje śmierć. Jeżeli przyjmujesz moje wyzwanie, umieść swoje książki czarów i święte przedmioty w alkowie na południe stąd i wejdź w teleport. Twoi czarodzieje spowodowaliby, że ta bitwa byłaby nie fair dla mnie. Wszystkie twoje pozostałe magiczne przedmioty są jednak dozwolone. Czyli wszystkie różdżki mogę używać, tak? Co się znajduje za tajemniczym teleportem w następnym filmie.